Hejo! Dzisiaj będziemy wspólnie testować nowość od Anwen, czyli maskę Sleeping Beauty, czyli propozycję tak naprawdę w ogóle nową na rynku, ponieważ do tej pory nie widziałam żadnych masek czy odżywek, które są przeznaczone do stosowania nocnego. I tutaj akurat będę testować wersję do włosów średnioporowatych. Na początku rozczesuję włosy na sucho, porządnie, żeby upewnić się, że nie mam żadnego kołtuna, który później uniemożliwiłby mi aplikację porządną, dokładną tego kosmetyku. Następnie biorę dosyć sporą, myślę, ilość tego kosmetyku, ponieważ no, mam gęste włosy, dosyć też teraz długie, więc uznałam, że ona będzie idealna i faktycznie sprawdziła mi się w sam raz. Aplikuję ją na włosy, a później wczesuję to wszystko szczotką Wet Brush, żeby upewnić się, że każdy kosmyk dostał porówno produktu. Maska Sleeping Beauty jest też dostępna w wersji do wysokoporowatych włosów, ale uznałam, że dzisiaj akurat postawię konkretnie na te. Po porządnym wczesaniu kosmetyku we włosy przechodzę do turbanu i to też jest nowość u Anwen. Ona co prawda jest nieco dłużej już u niej w sklepie niż te odżywki, ale tak czy siak jeszcze nie miałam z nią styczności. Jest to bawełniany turban, którego możemy użyć na przykład do poppingu, do przytrzymywania pod nim masek czy odżywek i na przykład do tej maski nocnej, aby nie ubrudzić naszej poszewki. Spinam włosy spinką Puff Cuff w kucyk, a następnie przechodzę do nakładania tego turbanu. Nie było to zbyt proste, ponieważ musiałam jakoś upchnąć kucyk <laughs> w ten turban, ale jakoś to mi poszło, zajęło mi to, nie wiem, około pół minutki powiedzmy, a następnie zawijałam już początek turbanu i podpięłam go z tyłu, ponieważ z tyłu turbanu mamy dostępną taką gumkę, w którą wkładamy właśnie tę dłuższą końcówkę. Turban oczywiście możemy jeszcze nałożyć na inne sposoby, ale ja póki co przetestowałam konkretnie ten. I w taki sposób właśnie mogłam już się śmiało położyć na moją jedwabną poszewkę, nie martwiąc się o jej stan. Rano, kiedy wstałam, przeszłam od razu do łazienki i spłukałam tę odżywkę. Zmoczyłam włosy ciepłą wodą, nie dość, że długość włosów, to jeszcze porządnie zmoczyłam oczywiście skórę głowy, aby później przejść do jej umycia. I myłam ją myjadłem. Jest to Coconut Co-Wash od As I Am, czyli emolientowo-humektantowy, ale bardziej emolientowy kosmetyk, który właśnie przeznaczony jest do mycia skóry głowy, ale też użyłam go przy tym myciu jako drugie O, powiedzmy, po tej masce Anwen, czyli do takiego zamknięcia pielęgnacji emolientem. Na początku oczywiście skupiłam się na porządnym wymasowaniu skóry głowy z tym produktem, a później dopiero aplikowałam go na długość włosów i przechodziłam do wczesywania tego produktu Denmanem. Pamiętajcie, że jeśli chcemy myć skórę głowy odżywką, to musimy się do tego porządnie przyłożyć, a o myjadłach i co-washingu oczywiście ostatnio pojawił się film na kanale, do którego Was serdecznie zapraszam. I tak jak wcześniej mówiłam, przechodzę teraz do wczesywania produktu Denmanem. Tutaj miałam naprawdę świetny poślizg dzięki tej odżywce myjącej od As I Am, więc nie miałam z tym w ogóle problemu i to wczesywanie naprawdę szło bardzo sprawnie i szybko.
I tutaj możecie zauważyć, że zaczął mi powstawać taki mini przedziałek z tyłu głowy i na tym się będę skupiać, aby ten przedziałek podczas stylizacji też u mnie został, ponieważ ostatnio Wam mówiłam, że nie do końca potrafię dopasować sobie teraz metodę stylizacji idealną pod siebie, aby była i definicja, i objętość. Dlatego szukałam cały czas kolejnej metody użycia Denmana i ta naprawdę będzie dla mnie idealna, co zresztą zobaczycie później po efektach. Sięgam po mój ukochany krem od Aunt Jackie's Curl La La, po który naprawdę bardzo długo nie sięgałam i żałuję strasznie, ponieważ bardzo się za nim stęskniłam. Zresztą naprawdę go po prostu uwielbiam. Aplikuję go na razie tylko na połowę moich włosów, czyli na część lewą i kawałek przodu moich włosów. I to na tej części, na tej lewej części będę się na początku skupiać. I przechodzę do stylizacji. I ta cała nowa metoda stylizacji włosów Denmanem polega na tym, że mamy głowę w dół, niekoniecznie jakoś, wiecie, strasznie w dół, wystarczy ją delikatnie pochylić. Tworzymy z tyłu głowy taki właśnie mini przedziałek, rozkładamy włosy po całej naszej głowie i na bokach, i z przodu, żeby były równomiernie rozłożone i przechodzimy do stylizacji. I możemy wtedy brać niewielkie pasma i tak naprawdę to rozprowadzanie produktu po włosach jest o wiele przyjemniejsze, o wiele bardziej dokładne i ta stylizacja też jest przyjemniejsza, jest szybsza, sprawniejsza i dzięki temu, że stylizujemy włosy głową w dół, to mamy też przy okazji piękną objętość oraz definicję, więc po prostu dwa w jednym, wszystkie efekty, których potrzebuję. Oczywiście poza tym, że mam głowę pochyloną, że mam ten przedziałek i równomiernie rozłożone włosy po dwóch stronach, to cała stylizacja przebiega w sumie podobnie jak zazwyczaj, czyli po prostu przeczesuję włosy Denmanem, a następnie wywijam końcówkę. I tutaj przechodzę do już drugiej części, do prawej części, pokryłam ją na początku kremem Curl La La od Aunt Jackie's, a następnie przechodzę do wczesywania tego produktu stylizującego we włosy i do samej stylizacji z wywijaniem. Mam nadzieję, że będziecie w stanie zobaczyć dokładnie dosyć tę stylizację. Było mi dosyć trudno kontrolować i kamerę, i stylizację włosów głową w dół, więc mam nadzieję, że jednak coś tam udało mi się nagrać odpowiednio to i że jednak zobaczycie, o co mi tutaj w tej stylizacji, w tej metodzie stylizacji chodzi.
I kiedy już całość mam wystylizowaną, wszystkie włosy zostały wywinięte na denmanie, to przechodzę do ugniatania włosów, dalej głową w dół. Na początku jeszcze zmoczyłam trochę dłonie, ponieważ zauważyłam, że włosy zaczynały co nieco podsychać niektóre, więc chciałam uniknąć puchu, więc wolałam dłonie zmoczyć i ugnieść je z odrobiną wody. Ugniatam je cały czas głową w dół, a następnie przechodzę dopiero do ugniatania ich już głową w górę, ale tego już nie nagrywałam, bo nie, <laughs> po prostu jakoś tak wyszło. Ale dla Waszej informacji, dla Waszej wiadomości, kiedy wstałam, to też jeszcze delikatnie ugniatłam włosy z ręcznikiem od marki Zoya, czyli bawełnianym ręcznikiem. I to tyle. Przechodzimy teraz do efektów. Ok, minęło już sporo godzin, włosy na pewno zdążyły podeschnąć, schły całkowicie naturalnie. Jeśli są jakoś spuszone, to przez to, że faktycznie chodziłam z nimi przez cały dzień, funkcjonowałam, plus jeszcze przeciągałam ten wełniany sweter, <laughs> więc mogły się delikatnie od tego spuszyć. Jeśli chodzi o tę maskę, to ma ona w składzie spirulinę i dlatego też stresowałam się trochę przed użyciem jej na włosy na całą noc, ponieważ bałam się, że moje włosy będą nieco zbyt mocno przesuszone jednak po tak długim trzymaniu takich protein. Więc stresowałam się i faktycznie moje włosy nie są na tyle miękkie, na ile są zazwyczaj po takim normalnym, standardowym myciu bez przytrzymywania długiego maski we włosach. Więc czuję, że moje włosy są usztywnione, ale nie do takiego stopnia, że czuję, że są jakieś przesuszone, suche i że ta maska je zniszczyła. Absolutnie nie. Chodzi o to, że czuję po prostu, że te proteiny na moich włosach zadziałały i że faktycznie po moich włosach czuć, że miały mycie takie proteinowe, usztywniające i odżywiające. Oprócz spiruliny mamy tutaj jeszcze w składzie pochodne hydrolizowanej skrobi ziemniaczanej i kukurydzianej, błonotwórcze kopolimery kwasu sebacynowego i oleju rycynowego, olej makadamia, ekstrakt z czerwonych wodorostów, więc jest to maska pechowa dostarczająca Wam wszystkich elementów równowagi pech. Pojawiło się też sporo w internecie komentarzy negatywnych a propos w ogóle samego pomysłu wprowadzenia maski takiej nocnej, ponieważ pojawiło się sporo głosów, które mówiły, że przecież włosy się rozpulchnią, włosy zaczną być takie, wiecie, rozciągające się na mokro, po prostu takie, jakie są w przypadku przetrzymania zbyt długiego maski na mokrych włosach. Ale podkreślam, na mokrych. Kiedy trzymamy maskę na suchych włosach, to tak naprawdę nic złego nie powinno się na nich zadziać. Bardziej właśnie stresowałabym się tym ewentualnym przeproteinowaniem, przenawilżeniem, czasami kiedy przetrzymujemy te maski dłużej. Faktycznie mówi się, że warto trzymać maski do 30-40 minut na głowie, ale to jest oczywiście w przypadku takim, kiedy mamy włosy mokre po umyciu na przykład szamponem. Anwen sama mówiła, że nie jest zbytnią fanką w ogóle pielęgnowania włosów nocą, że woli to robić jednak za dnia, woli nałożyć maskę pod czepek, czy na przykład naolejować włosy na parę godzin, a nie zostawiać tego w nocy, ponieważ nie lubi po prostu tego uczucia.
Więc tak naprawdę to, że stworzyła te maski nocne, te Sleeping Beauty, to był taki ukłon w stronę tych ludzi, którzy faktycznie rano potrzebują tego mycia szybkiego, którzy nie mają wtedy czasu na nałożenie odżywek, masek, na trzymanie tego długo, tylko mogą sobie śmiało nałożyć to na noc, wstać rano, spłukać to wszystko, umyć skórę głowy szamponem i wtedy już są gotowi do wyjścia. Więc takie zastosowanie tych masek naprawdę jest w porządku, szczególnie kiedy musimy rano szybko wyjść, czy do pracy, czy do szkoły. Teraz akurat nie, ale wiadomo, czasami są takie sytuacje, że trzeba jednak wyjść szybko z domu, więc wtedy jak najbardziej ok. Ale oprócz tego taką maskę Sleeping Beauty możemy też używać normalnie na 20-30 minut, czy na kilka minut w ciągu normalnego mycia, niekoniecznie przytrzymując ją w ciągu nocy. Jeśli chodzi o moje odczucia, to tak jak mówiłam wcześniej, włosy są nieco usztywnione, ale dzięki temu też mają całkiem fajną objętość i naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Nie dość, że mam ładną definicję, to jeszcze ta objętość jest naprawdę godna podziwu, więc ta fryzura jak najbardziej trafia w moje gusta. To jest właśnie to, czego poszukuję tak naprawdę, jeśli chodzi o efekty po myciach. Nie lubię, kiedy włosy są zbytnio zdefiniowane i klapnięte, nie lubię, kiedy są zbytnio naobjętościowane, powiedzmy, pod takim względem, że są spuszczone po prostu i tej definicji nie widać. A tutaj mam wrażenie, że uzyskałam taki balans i tej definicji, i tej objętości na tyle, że one się nie wygryzają, tylko jednak są jakoś tam razem w symbiozie. Także maska Sleeping Beauty jak najbardziej będzie u mnie w pielęgnacji. Zastanowię się jeszcze tak naprawdę, czy używać ją na całą noc, ponieważ faktycznie trochę się stresuję, że przy kolejnych razach mogę nieco zbyt mocno usztywnić moje włosy i mogą się na przykład przeproteinować, więc raczej używałabym ją pod czepek w moim przypadku, albo raz na jakiś czas, kiedy będę potrzebowała takiej mocnej dawki protein, to faktycznie zostawię ją może na noc, ale myślę, że normalnie będę ją stosować jako zwykłą maskę czy odżywkę w ciągu normalnej pielęgnacji. Przejdę jeszcze do czepka, do turbanu, przepraszam, od Anwen. Jeśli chodzi o materiał, to jest to zwykła bawełna, myślę, że z domieszką elastanu. Tutaj nie mam składu, nie wiem, czy może na opakowaniu był skład, ale tak jak jego turban <laughs> rozciągam, to faktycznie to jest jak taka bluzka, która ma tak z 95% bawełny i 5% elastanu. Nie jestem jakoś zbytnio zadowolona z tego turbanu, ponieważ on jest taki jakby luźny, on nie ma żadnych gumek, nic nie przytrzymuje, więc niestety w nocy on mi spadał. Nie było to jakoś super przyjemne i jakoś zbytnio mocno nie ochroniło mojej poduszki tak naprawdę tak jak miało to w zamiarze. Może to jest kwestia tego, że miałam tego kucyka, może jakoś powinnam inaczej to spiąć, jeszcze pokombinuję z innymi upięciami, czy na przykład z tą stroną od strony czoła, bo widziałam, że różnie można zaplatać ten turban, więc jeszcze popatrzę na jakieś tam tutoriale od Ani i zobaczę, może jeszcze jakoś tam mi się sprawdzi ten turban. Póki co nie jestem jakoś super zadowolona z niego, no ale zawsze można zrobić, nie wiem, w nim plopping na przykład, czy odsączyć nadmiar wody w taki materiał, więc Może akurat się sprawdzi kiedyś. Przejdę jeszcze do tematu stylizacji włosów Denmanem, ponieważ ostatnio mówiłam Wam, że mam z nim problem. Mam w ogóle problem ze stylizacją, z doborem idealnej metody stylizacji dla moich włosów, ponieważ jeśli stylizuję włosy Denmanem na stojąco, to wtedy mam przepiękne rulony, cudowną definicję, ale niestety taki właśnie przyklap i rozprostowany skręt mocno przy nasadzie. A kiedy stylizuję włosy głową w dół, to wtedy gdzieś tam ten skręt nie jest taki zdefiniowany i jest większy miszmasz. Więc nie mogłam nigdy dobrać takiej idealnej propozycji dla siebie i testowałam, testowałam, testowałam i mam wrażenie, że znalazłam teraz idealną metodę stylizacji włosów Denmanem, więc jeśli Wy też mieliście taki problem, że Denman Wam trochę rozprostowywał włosy przy nasadzie, czy na przykład właśnie te rulony były tylko i wyłącznie na dole, a przyklap się jednak pojawiał, to faktycznie spróbujcie tej metody, kiedy macie głowę w dole. Nie musi to być taka, wiecie, głowa w dole tak całkowicie, nie musicie dotykać klatką do ud <laughs> czy tam do kolan, tylko wystarczy się naprawdę nachylić i rozdzielić włosy w taki sposób, żeby pokrywały one i Wasze boki twarzy, i przód, żeby je idealnie rozłożyć po całej głowie, zrobić taki właśnie przedziałek z tyłu i wtedy stylizować włosy Denmanem i faktycznie nie dość, że doprowadzimy ten stylizator do każdego włosa, do każdego pasma włosów, to przy okazji to wywijanie będzie łatwiejsze, będziemy mogli sobie brać mniejsze pasma, szybciej to pójdzie i nie będzie takiego przyklapu, ponieważ kiedy stylizujemy włosy głową w dół i tak je ugniatamy, to później wstajemy i automatycznie mamy takie fajne odbicie od nasady. Jeśli chodzi o mój skręt przy nasadzie, to on jest mocniejszy niż standardowo, na przykład właśnie przy stylizacji głową w dół czy głową w górę nawet z Denmanem. Jest nieco mocniejszy, ale też nie oczekujcie od moich włosów tego, żeby one kręciły się od samego czubka, ponieważ one po prostu takie nie są i nie będą się tak kręcić, szczególnie przy tej długości. Ale już mnie cieszy to, że jednak te włosy są nieco pofalowane, chociaż właśnie na tej wysokości, więc i tak jest to postęp. Jeśli chodzi o kosmetyk stylizujący, czyli Curl Lala od Aunt Jackie's, to nie wiem, czy pamiętacie, może są to jakieś nowsze osoby, wtedy nie pamiętają. To był to mój ulubieniec letni, ulubieniec wakacyjny. Bardzo go długo używałam przez dłuższy czas, naprawdę bardzo mi się super sprawdzał, bardzo super, super mi się sprawdzał. A później <laughs> miałam spotkanie w Warszawie z dziewczynami kręconymi i dałam go do próbek i poszedł cały, więc nie miałam możliwości go przetestować. Ale właśnie kiedy stworzyliśmy z Loczkiem w grudniu mojego boksa świątecznego, to wtedy właśnie uznałam, że <laughs> dam go do boksa, bo naprawdę to jest świetny kosmetyk stylizujący, który sprawdza się zarówno na falach, na lokach, na mocniejszym skręcie, na delikatniejszych lokach, czy właśnie na takich pofalowanych włosach. Moim zdaniem jest super uniwersalny i naprawdę warty polecenia, więc dzięki temu, że miałam go w tym boksie, to ponownie mogłam go przetestować ponownie, mogę go mieć w swoim asortymencie i na pewno teraz już nie będę się z nim na zbyt długo rozstawać, ponieważ przypomniałam sobie po prostu, jak bardzo go uwielbiam. No dobra, z mojej strony na ten moment to już wszystko. Dajcie znać, czy jesteście chętni, aby wypróbować tę maskę Sleeping Beauty od Anwen, czy wersję do średnioporowatych włosów, czy do wysokoporowatych włosów, czy może już wypróbowaliście którąś z nich i dajcie znać koniecznie wtedy, jakie macie o nich zdanie. Dajcie znać też, czy też mieliście takie problemy ze stylizacją włosów, że ani na stojąco, ani głową w dół Wam nie szło. Jeśli tak, to faktycznie polecam Wam tę nową moją metodę, którą odkryłam jakiś czas temu, ponieważ ona po prostu niweluje wszystkie problemy, jakie do tej pory miałam i łączy wszystko, co chciałabym widzieć przy moich efektach po myciu, czyli właśnie i objętość fajną, i naturalny efekt, a jednak też i definicję. I nic się po prostu tutaj nie wyklucza, tylko mamy piękny, spełniający wszystkie moje wymogi efekt, więc jestem w końcu mega zadowolona z tej formy stylizacji. Zaraz oczywiście jeszcze zaproszę Was do machania włosami, a na ten moment zapraszam Was na Instagrama i Facebooka Zakręcovnia, na grupę Zapuszczaj Zakręcownią i Curly Girls Polska na Facebooku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pięknego dnia i na razie, pa pa!